Siemano widzowie, a nie nagrałem wstępu na desce jak byłem, bo nie wiem czemu w sumie, ale teraz jestem w pokoju, właśnie zaraz się zabieram za montowanie i pierwsza część odcinka jest z Go Skate Day, dnia deskorolki w Łodzi, e, z piątku dwudziestego pierwszego czerwca. No i co, były różne konteściki, kilka ludzi się śmiesznie poprzewracało, ja nic w sumie nie zrobiłem, skoczyłem sobie siedem schodów pierwszy raz w życiu. No i co, powinien być fajny content, zapraszam do oglądania.
Hej, tutaj, tutaj Multi.
Hej!
Nie żartowałem, szafkę z tej strony. Będziemy nagrywać Kacperkowi spaghetti. Super ultra sztuczka. No piękny manual. Eee, Ignacy disuje! <laughs> Myślałem, że to jaja. Oh yeah, boy! Siema, jesteś na YouTubie, chcę coś powiedzieć do fanów kanału Kacper Spagheti.
E, bardzo lubię ten kanał i pozdrawiam wszystkich.
No i zajebiście. Teraz dla młodego. Pięknie. No ale kickflip to taki. Dawaj.
Dobra, jeszcze nos manuali już nie musisz nagrywać.
Tak? Okej. No usta, ładnie. No dobra, dawaj. Piękny, <laughs> kurwa.
Co, co będziesz robił?
E, wskakuję na tamten śmietnik. I salto od razu, salto ze śmietnika.
Dobrze, salto ze śmietnika.
Ja muszę zobaczyć, jak trzyma ten śmietnik, czekaj.
On nie trzyma.
Plum!
Epa!
Ja chcę frontside'a na tym zrobić.
No i co, zrobiłem sobie tam jakiegoś sztuczka, ale... No. E, I teraz jest pierwszy konteścik na takim kickerku pod schody. Mi się nie chce startować, jakoś nie mam siły dzisiaj, ale no co, ponagrywam sobie jak inni jeżdżą i elegancja Francja. Każdego do YouTube'a. Ojej!
Ej! Ja! O! O! Nie! Ej! Ej! To widzowie, sztuczka dla was.
Ej!
Bang, bang, bang. Bang, bang. Co się dzieje teraz?
Jest kontest skakanie jak najwięcej dużo desek i nikt ich nie przeskoczy już. Za dużo ich. Kurwa backside'a zajebać, taki pojeb.
Backside'em. Ej! Opa! Aj! Opa! Ale fajny kontencik, jak się rozje... rozwalają.
No.
Ej! Bang!
On jest pojebany.
Ej! Ej! Ej, nie, nie.
A to nie było tu coś dołożone w ogóle?
Ej!
Ja tylko
Teraz.
E, teraz robimy Death Race, jest Death Race, będą zapierdalać.
Bo ja to kurwa nie osiągnę, nie? Kieruję.
No ta tyruja srując zjedzie z tego kickera. O, early. Elegancko. Opa, kto wygrywa? O, Czosnek. Ty, ale leci. I na Switchu.
Opa, opa, S S S. Opa, druga runda, ty. Ale to jest znowu open, że wszyscy se jadą. O! Pa, bajkowy. Oj! Oj!
Bez trik, bez trik, bez trik.
Au, au, au!
Bez trik, yeah! Mamy to! Czekaj. Dawaj,
Dawaj!
Dawaj!
No lecimy, lecimy. Czekaj.
Dobra, da radę.
Dawaj!
Lecisz! Lecisz!
Oj!
Deskę za to powinien dostać.
Jep, jep, jep. Trzy, cztery. Epa! Wi, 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 wi. Wi, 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 wi. Wi, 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 wi.
Yo! Kogo my tu mamy? Przedstaw się!
Marcin, to jest Wrocławska, rozumiesz, kurwa, Polska, rozumiesz, kurwa, nieelegancka praca, rozumiesz, kurwa, ej, skateboard, yeah. West Side, full life, L D Z, yeah. Właśnie tak, ej, inaczej nie widzę.
Dawaj!
Dawaj triczek, dawaj triczek.
To dla wszystkich widzów, pozdro! Cześć! Jesteśmy teraz na stróży. Druga część odcinka.
Kurwa, bolą nogi. Co ty kurwa? Bolą mnie nogi.
Dzisiaj robię trójkę z tamtych schodów, w sensie pewnie nie robię. trzy sześć z tamtej rampy też pewnie nie zrobię. I back five na murku to też pewnie nie zrobię. Więc dzisiaj nie robię nic. <laughs> Jesteśmy z Multim, z Krzysztofem Dymnickim.
Siemano.
Siema! I ze Stanisławem Turkiem.
Mistrz Polski w skateboardingu.
A to mistrz Polski.
W czym?
W kręceniu kebabu.
Skarpetka? Ta, to skarpeta jest. <laughs> Zajebiste.
Yy, elo, elo. Robię, chodź tu bliżej może. Elo, elo. Robię teraz nose manual na mureczku. Rudy, robisz tego line'a jeszcze? Rudy nie robi line'a, bo nie umie. I potem robię kilka back fifty rozgrzewkowych i robię backside five oh. Yes! Srek to srek.
No i nie zrobi.
No fuck you, no!
Zrobił je pan. Kurwa chuja. Nie nagrywaj tego chuja.
Nie, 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 nie. Zrobiłem, to wszystko było dla was, widzowie. Taki kacik siadł, ale w końcu się udało. Dzisiaj już mi się nie chce. To tak, ogólnie plany na dzisiaj. Strój ze schodów rezygnuję, bo nie mam siły.
To nie wstawiaj.
Ale chwilę odpocznę i spróbuję back trzy sześć nose graba tam z flyouta, tam, tam, tam z rampy. West side! Dobra. West side, gang, west side.
Kurwa, Krzyś zrobił front.
Ej, nie, dobra. O! Nie wiem, co to było. Fuck, nie złapałem.
Damn!
Dobra, yy, nie zrobiłem sztuczki, nie mam siły po tym back five'o. Teraz prawie umarłem. To co, to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zapraszam do subskrypcji kanału, do łapkowania i do obejrzenia pozostałych filmów. Pozdro!
Żarłem chrupków, to tak mam. Kurwa, zabieram ten telefonik. Ja jestem, kurwa.
Ale obróć przynajmniej.
To jest mój kanał, zabrałem. No włóż mi palec w dupę, a nie mi zabierasz.
Bodyguard, co kurwa?
Ja się go brzydzę dotykać.
Atakuj!
Ja mogę się z Ponzettim pobić.
Jak mi do ataku.
Ej, no nie wiem, to na, teraz ty coś robisz na odcinek.
No dobra, czekaj, nie, to ja zrobię gwiazdę.
Żeby zatańczył.
Dobre, co?
Kopnij Staśka w dupę.
Dobra. Coś mi do dreadów weszło znowu, no.
<laughs>
Aaaa!